Halo, halo, dzień dobry, witam Was serdecznie w środę. Ja nazywam się Jacek Mądrzejewski, to jest rozruch z trenerem Jackiem. Zapraszam Cię na 10 minut, które Cię obudzi, pobudzi, dobudzi, wybudzi i rozbudzi. Na początek maszerujesz na spokojnie 30 sekund i przypominam, że od poniedziałku do niedzieli od 4:30 czeka na Ciebie tutaj taki rozruch. Zrób 10 minut dziennie, łącznie da to 70 minut w tygodniu, łącznie około 300 minut w miesiącu, co daje łącznie 5 godzin dodatkowej aktywności fizycznej. Proste, przyjemne, ale skuteczne ćwiczenia. Mnóstwo energii, super koncentracja, power na cały dzień. 3, 2, 1 i ok. Rozruszaj nadgarstki. Tak jak powiedziałem, proste ćwiczenia. Nie ma co komplikować sobie dnia o poranku. Rączki przed siebie i uwaga, 10 skrętów do boku. Hop, raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Ok, ręce do zewnątrz pracują. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Jeszcze 3. Raz, 2 i 3. 5 krążeń w prawo i 5 krążeń w lewo. Pełne koła, obszerne koła. Dzisiaj środa, dzisiaj troszeczkę rozciągania za chwilkę, zwłaszcza dół ciała i w drugą stronę trochę ćwiczeń na brzuch. I tak szybciutko minie te 10 minut i będziemy lecieć z tą środą. Środa minie, tydzień zginie, jak to mówią specjaliści. I wspięcie na palce 10 razy. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i mamy 10. Pięknie. Stań na jednej nodze, bo też dzisiaj będzie dużo ćwiczeń na jednej nóżce. I do boku 10 razy do zewnątrz. Hop. Hop. 3, 4, 10 sztuk. 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Uwaga, druga strona. Jak masz problem z utrzymaniem równowagi, to oczywiście możesz złapać się ręką ściany i też będzie ok. Mamy 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Świetnie. Lewa noga na podłodze, prawa w górze. Stopa pracuje góra-dół. 10 powtórzeń. Super. 3, 2, 1. Ok. I krążysz w prawo 5 razy stopą. To samo możesz trzymać się ręką ściany. I druga strona. 5 powtórzeń. Świetnie. Rozluźnij, zrób kilka kroczków w miejscu i uwaga, <clears throat> druga noga, to samo. Góra, dół, 10 razy.
Mam 10, krążę w prawo 5 razy. Krążę w lewo. I pięknie i fantastycznie. Znowu kilka razy marsz w miejscu. Super. Stoję na lewej nodze, prawa noga odwodzi do zewnątrz i wracam. Możesz tutaj za każdym razem odkładać stopę na podłogę i ponownie. Odkładać i ponownie. Ty decydujesz, którą wersję wybierzesz. Około 5 powtórzeń właśnie zrobiłem, więc druga strona. Tu też możesz, zobacz, odkładać albo wspierać się ręką o ścianę. Tutaj też wszystko będzie zależne od tego, jak wygląda sytuacja z Twoim stawem skokowym, czy była może kiedyś kostka skręcona, czy nie, i tak dalej, i tak dalej. Pięknie, zrobione, super. Bierzemy jakiś przedmiot. Ja mam hantle, Ty możesz wziąć butelkę, możesz wziąć poduszkę, możesz wziąć pilota, klapka. Co masz obok? Książkę. Obojętnie jaki przedmiot. Prawa nóżka z przodu, albo tutaj z tyłu ugięta i w ten sposób 6 razy w jedną stronę krążysz. 2, 3, 4, 5, 6 i w drugą stronę. Raz, 2, 3, 4, 5, 6. Świetnie. I uwaga, druga noga. Najpierw krążę w prawo 6 razy. 2, 3, 4, 5, 6 i w drugą stronę. Raz, 2, 3, 4, 5 i ostatni raz. Pięknie. 6. Już stoję teraz na dwóch nóżkach i 5 krążeń w jedną stronę. Tak, super. I teraz 5 krążeń w drugą stronę. To samo. Świetnie. 4 i 5. Ok, teraz uwaga, tylko żeby bezpiecznie. 5 krążeń wokół głowy w jedną stronę i później 5 krążeń w drugą stronę. Hop. Na wysokości twarzy cały czas. Pięknie. Super. Ostatni raz mam i druga strona. Hop. Raz, 2, 3, 4 i 5. Świetnie. Odkładam hantle i uwaga, kładę się na podłodze. Leżąc na podłodze, lewa noga wyprostowana, prawą nogę za kolano przyciągam do klatki piersiowej. Przytrzymaj do 3 sekund, puść i druga strona. Raz, 2, 3. Ok. I druga strona znowu. Raz, 2, 3. I druga strona. Raz, 2, 3. I jeszcze po razie.
Raz, dwa, trzy. I ostatni raz. Raz, dwa, trzy. Super. Ok. Daj dłonie do zewnątrz, ręce do zewnątrz, złącz stopy, złącz kolana i poprowadź kolana do lewej strony, następnie w drugą stronę i tak trzykrotnie. Trzy razy w prawo, trzy razy w lewo. Nie odrywaj łopatek od podłogi i nie rozrywaj kolan. One są połączone ze sobą cały czas. Pięknie. I jeszcze po razie. Pamiętaj, że nie jest Twoim zadaniem dojść do samego dołu. Odrywając łopatki to będzie błąd. Lepiej, żebyś nie doszła do samego dołu kolanami, ale nie odrywała łopatek. Pięknie. Uwaga, teraz prawa noga w górze i pracuję sobie tylko góra, dół. Hop, hop. Tylko pracujesz góra, dół stopą. Czujesz, jak się rozciąga okolica łydki, tyłu, uda oraz dołu podkolanowego. Pięknie. Druga strona. To samo. Pracuj tylko stopą. Super. Przytrzymaj chwilę, jak palce masz skierowane do twarzy. Ok, dobra, rozluźnij. Przełóż prawą nogę na lewą, złap pod spodem za udo. Połóż się na plecach i zrotuj się delikatnie w lewo. Przyciągaj do brzucha kolano. Będziesz czuła, jak rozciąga się pięknie pośladek. Jeszcze 5, 4, 3, 2, 1. Super. Ok, i druga strona. Uwaga. Hop pod spodem, łapiemy, lewa noga przełożona, przyciągam mocno w stronę brzucha i rotuję się w prawo. I trzymam. 5, 4, 3, 2, 1. Świetnie. Ok, dobra. Trzeba się obrócić i położyć na brzuchu. Połóż się teraz na brzuchu i przyciągnij stopę, piętę do pośladka, kolano przy kolanie, mocno napnij pośladek, wciśnij biodro w podłogę i trzymaj w ten sposób. Będziesz czuła, jak rozciąga się udo. 5, 4, 3, 2, 1. Stop, to jest błyskawiczna forma rozciągania. Normalnie przytrzymalibyśmy jeszcze troszeczkę dłużej, no ale wiadomo, że tutaj jest rozruch, mamy tutaj 10 minut łącznie. I to samo, trzymaj kolano do kolana, mocno, pośladek wbijasz w podłogę. 5, 4, 3, 2, 1. Świetnie. Ok, kładziesz się na pleckach i pozostał brzusio. Uwaga, krótkie brzuszki, 10 razy. Spinasz brzuch, puszczasz. Spinasz brzuch, puszczasz. Tylko unosisz łopatki i barki do góry, przytrzymujesz chwilę w górze. 10 powtórzeń, mamy już 4. 5, kiedy spinasz, robisz wydech. 6, 7, 8, 9 i ostatni raz. I 10. I teraz 10 razy po przekątnej. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Świetnie. Trzeba wstać i zrobić 10 pajacyków. 3 ćwiczenia do końca. 6, 7, 8, 9, 10. Przeskoków 10 z nogi na nogę. I jak najszybszy bieg w miejscu. Dawaj, dawaj, dawaj. Let's go. 4, 3, 2, 1 i stop. I dziękuję serdecznie za dzisiaj. Uśmiech, radość i energia. Zostaw komentarz. Widzimy się jutro. Trzymaj się. Dobrej środy. Pa!